Za oknem coraz cieplej, więc zapraszam Was na pyszne wiosenne śniadanie. Zrobimy tym razem szakszukę z dodatkiem boczku, cukinii oraz sera halloumi. Obowiązkowo do podania z płynnym żółtkiem. Zaczynamy od przygotowania wszystkich dodatków. Potrzebujemy kawałek cukinii, który kroimy w kostkę, następnie kilka plastrów boczku oraz kawałek sera halloumi lub sera tak zwanego na grill. Wszystko kroimy w miarę drobno. Rozgrzewamy patelnię i dodajemy pokrojony boczek. Podsmażamy go przez około 3-4 minuty. W tym czasie wytopi się z niego tłuszcz. Kolejno dodajemy cukinię oraz ser. Podsmażamy przez kolejne 4 do 5 minut, aż cukinia zmięknie, a ser się zarumieni. Dalej dodajemy połowę puszki krojonych pomidorów oraz przyprawy. Trochę ziół prowansalskich, suszonego czosnku, soli oraz pieprzu. Wy możecie dać swoje ulubione. Po wymieszaniu wszystkiego tworzymy 3 zagłębienia, w które wbijamy kolejno jajka. Całość smażymy na średniej mocy, aż białka się zetną, a żółtka pozostaną nadal płynne. Cały proces przyspieszymy, przykrywając patelnię pokrywką. Listę składników potrzebnych do przygotowania tej szakszuki znajdziecie w opisie pod filmem. Gotową szakszukę posypujemy jeszcze natką pietruszki i nasze danie jest już gotowe. Najlepiej smakuje na ciepło. Podzielcie się proszę w komentarzu, z czym Wy najczęściej podajecie szakszukę.